Tommy, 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 posłuchaj mnie. To nasz zleceniodawca. Zleca to, jasne. Ja nie mogę stracić tej roboty. Ta, ta, rozumiem. Pogadamy o tym rano, okej? Pogadamy jutro, okej? O, no dobranoc.
Hej.
Suń się.
Pracujesz w niedzielę, co?
Czemu jeszcze nie śpisz? Już noc.
Kurczę, która jest?
Jest pora iść do łóżka.
Ale wciąż jest dzisiaj.
Szkrabie, nie teraz. Nie mam do tego głowy. No.
Proszę.
Co to?
Prezent urodzinowy? No bo mówiłeś, że zepsuł ci się zegarek, więc pomyślałam... Podoba ci się?
Szkrabie, to jest... Jest super, ale...
Co?
O kurczę, chyba się zaciął.
Co? Nie, nie, nie. Oh, ha, ha, ha.
Skąd wzięłaś na to forsę?
Dragi, handluję teraz koksem.
O, super. Może dorzucisz się do kredytu.
<laughs> Tak, chciałbyś.
Śpij dobrze, szkrabie.
Halo?
Sara? Skarbie, daj mi tatę do telefonu.
Wujku Tommy, która jest godzina?
Muszę z nim porozmawiać, mamy tu...
Wujku? Halo?
O, już mogę się ruszać.
O co chodzi?
No, to dobrze. Hej, no, y, witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony was ulubiony król. Dawno nie grałem w żadną gierkę, a jako że jest okazja, to że za miesiąc wychodzi druga część tej produkcji, którą bardzo tam Amok oczekuje. Ja też, ale w sumie powiedział, żebym to nagrał, bo dawno nie było żadnego filmiku, żadnej gry, a mam nadzieję, że wam się to spodoba. Jeżeli jesteście nowi, pierwszy raz czy coś tam, to możecie zostawić łapkę w górę. Ja zawsze tam się postaram, żeby wam, wam coś fajnego wrzucić. Dawno nie nagrywałem żadnych gier.
Więc postaram się coś fajnego wrzucić, a tutaj właśnie się tak steruję taką dziewczynką. Znaczy słyszałem, że tym chłopakiem się steruje, ale zobaczymy to w przyszłych odcinkach. Jeżeli chcecie, to zostawcie łapeczkę w górę, dużo łapeczek w górę.
Cholera. Zapomniałam mu jej dać.
To będzie kolejny odcinek z tej gry, a jeżeli nie będzie, to jak mi się zechce, to też nagram, wrzucę. Co ty? Dobra, co tu piszę? Drogi tato. No więc tak, nigdy cię nie ma, nie znosisz muzyki, którą kocham, właściwie to gardzisz moimi ulubionymi filmami, ale tak czy siak udaje ci się jakimś cudem zostawać co roku najlepszym tatą na świecie. Jak ci się to udaje, wszystkiego najlepszego, tatku. Sara. No dobrze. Jakie życzenia tutaj urodzinowe? Chyba urodzinowe czy na dzień taty? Nie wiem. Morris, na dzień taty czy urodzinowe? Nie wiesz? Dobrze, to tak nie wiesz, to nie wiesz. Dobrze, tu można telefon zobaczyć. Nie wiem po co, coś się dzieje, jakaś akcja. Wiem, że to jakaś gra o takich zombie. To jest nie ma dźwięku, nie ma.
Nie ma sygnału.
Nie ma sygnału, jakby coś straciło. Tutaj mamy właśnie zdjęcia tego pana. O, tam, nie wiem czy widzicie, dobrze. Tutaj jest ja. Tylko taka zmęczona jestem. A dopiero co spałeś. Nie wiem, co się dzieje. Zobaczmy. Mam nadzieję, że odcinki będą tak po, nie wiem, dwadzieścia minut wam starczy, bo to jest, to jest trochę straszne. Ja się proszę posram majteczki.
Tato?
Tak syc, syc. O coś się za oknem dzieje? Otwarte okno mamy. Ale wyjrzeć się nie da. Tak patrzę. Żadnego samochodu. Nic tam nie widać. Dobrze, idziemy dalej. Słychać, słychać jakiś telewizor.
Tatusiu?
Ale tu Amok napalił w tym piecy, że nie wiem. Jak wiecie, Amok teraz ma takie studio fajne w Bajeranckie.
Jesteś tu?
Pusto.
No gdzie jesteś, tato?
E, pandemia? No tak.
To niedaleko nas.
No to tak jak teraz, ten cały wirusek cały, z wirusek.
Zdaje się, że mamy tu zamieszanie spowodowane...
Proszę. Coś wybuchło. O właśnie. Już jakieś kurde. Już mi się nie podoba.
Tato?
Ja pierdzielę, co to jest takie straszne. Ale w ogóle grafika jest mega. Gram właśnie na konsoli.
Tato!
Nie wiem, czy kiedyś nagrywałem jako grę konsoli. Chyba nie nagrywałem. Ale jak chcecie więcej gierek, oczywiście łapeczka, komentarz, udostępnienie. A no, będzie fajnie. Na wasze życzenie. Haha. Dobrze, jest jeszcze taka sprawa, że możecie mi napisać, jaką gierkę chcecie, żebym zagrał. Oczywiście ja to przemyślę i wam powiem.
To jego telefon.
To jest dzwoni. Odbierzmy. Proszę bardzo, tutaj telefonik, o, elegancko.
Osiem nieodebranych połączeń?
Jakiś iPhone dwadzieścia pięć.
Gdzie jesteś do cholery? Oddzwoń. Zaraz będę.
On ma way. Dobrze. No można odebrać? Nie, można tylko odłożyć. Ty, a podłącz go do ładowarki, bo tam mało procent baterii było. Może sobie jakieś zjemy jedzonko w czasie tej pandemii. Nie wiem. Nie wiem, możecie napisać, co myślicie o...
Co się dzieje? Jej, jak się przestraszyłem. A to nasze odbicie. Dobrze. Tu jakieś otwarte drzwi są. Wejdźmy. Tu tak właśnie słyszałem, że ktoś idzie.
Gdzie byłeś?
Sara!
A to na status.
Nic ci nie jest?
Ta?
Wchodził tu ktoś?
Nie, niby dlaczego?
Nikt nie wchodził.
Nie podchodź do drzwi! Nie ruszaj się stamtąd!
Tato, przerażasz mnie.
Co się dzieje?
Co się dzieje?
O, właśnie to samo chciałem powiedzieć.
Coś jest z nimi nie tak. Chyba są chorzy.
Chorzy na co?
Ojeju!
Jezu.
Właśnie tak myślałem, że ktoś będzie szedł.
Jimmy! Skarbie, chodź tu, chodź tu. Jimmy!
W porządku.
Jeju, jakie to głosne.
Jimmy, ostrzegam cię!
Czemu ja tego nie ściszę?
Nie rób!
Co to się dzieje?
Idź!
Mówiłem, że taka gra o zombie, ale nie sądziłem, że aż takie straszne.
Zabiłeś go.
Sara, posłuchaj mnie.
Rozmawiałam z nim rano.
Tutaj dzieje się coś złego.
Co się dzieje złego?
Musimy stąd uciekać, rozumiesz mnie?
Nie wiem, jak się boicie, to zostawcie łapeczkę w górę, bo też się boję.
Tommy, chodź. Chodź.
Dobrze, gdzieś, gdzieś będziemy chyba jechać.
Się spodziewał. Masz pojęcie, co tam się dzieje?
No właśnie widzę, że coś się dzieje strasznego.
Cały jesteś we krwi.
Jeju, jak ja dawno nie nagrywałem dla was żadnej gierki. Tak mi się chciało grać, a po prostu jak gram z wami, to mi się jakoś tak ręczniej chce grać.
Powiedz mi, co się stało. Hej, skarbie.
Jakiś pasożyt.
Jak się czujesz?
Może to pasożytoswirus, czy jakiś tam inny tam.
Dobrze. Może włączymy radio?
Tak, jasne.
Włączę radio. A co ja mogę tam?
Dzięki.
Jakieś czerwone światełko. Ktoś też ucieka.
Górki. Radio. Po prostu super.
No to naprawdę super.
Przed chwilą speaker gadał jak najęty.
A przepraszam, ja muszę tak zrobić. Czy ja mogę tak ściszyć z menu, bo to takie głosne. Dźwięk, głośność. O, jest. Tak sobie trochę ściszymy. Bo ja po prostu już nie mogę, bo ogłuchnę zaraz. Tak sobie ściszymy. O! Tak może być lepiej.
Mówił, że
Ej, zaś jest głośno. Ja nie rozumiem tej gierki, zaś jest głośno.
rozstawia pod Nie wjedziemy do hrabstwa Travis. Musimy stąd spadać. Pojedź siedemdziesiąt jeden.
O! Policja pojechała. Znowu policja? Tak, i wy naprzeciwko.
Powiedzieli, ilu nie żyje?
No w sumie racja, bo nie będziemy jechać tam, gdzie policja jedzie, bo coś może strasznego tam się dzieje. Gdzie my jedziemy? Halo, proszę pana. Znaczy, proszę tato. I proszę, proszę pana?
Co się stało? Nie wiadomo.
Czym, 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 a nie, kim, kim jest ten pan? Czemu wjeżdżamy jakieś, jakieś tutaj bagienne drogi?
Podają, żeby wszystkie.
Mam nadzieję, że was zainteresuje ta gierka, bo ja chciałbym też pograć tą drugą, bo Amok tak ją chwali, że mówi, że tak fajnie i w ogóle...
Farma Luisa.
Co to, tak dom się spalił? Czemu się dom...
Jesteśmy chorzy?
Nie, oczywiście, że nie.
Skąd wiesz?
Może macie wiruska?
Podobno za chwilę powinien ludzi w miasto.
Czy Jimmy nie pracował w mieście?
Zgadza się. Jesteśmy bezpieczni, zaufaj mi.
No tak, bo mieszkacie na wsi, tak? To znaczy od razu, że nie ma wiruska.
Zobaczmy, czego chcą. Co ty wyprawiasz? Jedź! Joel mają dziecko. Z nami też.
Przecież mamy miejsce.
Nie zatrzymuj się, Tommy.
Ej! Ej, zatrzymajcie się, halo! No i dupka blada, czekolada.
Wiem, co Ktoś inny się zatrzyma.
No tak, na pewno. Się ktoś zatrzyma. W mieście coś się dzieje? Policja? Nie, to nie policja, to karetka nasza. Kochana. Teraz to... Ojeju, jaki korek.
Wszyscy wpadli na ten sam pomysł.
Ty, tu jest takie miejsce, że można spingnąć. Co to jest?
Może moglibyśmy się cofnąć.
Helikopter. A, jak brzydko mówisz. Ojeju, jakiś pan zarażony. Jakiś świr.
Tommy! Tommy!
Szybko! Czekaj, tam można pojechać. Co to było? Ej, co?
Tak, widziałem.
Ej, to super. Trzymam przycisk i mnie tak bliżenie.
Skrę skręć tutaj.
No tak, stop. Ojeju. Co to się dzieje?
Przed czym oni uciekają?
Zabierz nas stąd, stary.
O nie.
Nie przejedziesz tędy, halo.
Nie możemy się tu zatrzymać, Tommy. Przejadę przez nich do chuja! Szybko, wycofaj! Są też za nami! Tam, tam, tam! Trzymajcie się!
Jak za nami? No za nami już nikogo nie ma, co ty chcesz?
Jedź!
Jakieś świrnięte. Oje! Co tak nagle mnie tak wystraszyło? Jezu! Zestraszyłem się. A żeś amok napalił w tym piecu?
Tatusiu? Hej.
Nie, on, on nie żyje?
Hej!
Ale... Co to się tam działo w tym samochodzie obok?
Wracaj, skarbie, wracaj.
Wracaj, koteczku. Wracaj. Oj, to mam coś klikać, ja nie zauważyłem. Kop. Kop. Hopa. I wybił sypkę. W razie awarii zbij sypkę. No dobrze, to a zbyt dosłownie sobie wziąłem to do swojego łapeczka. Tu jakiś rozbity samochód jest. Ojeju, czekaj, coś klikać trzeba? Nie, dobra, no ten nam pomógł. Dobrze, że nam pomógł, bo...
Jestem tu, skarbie, jestem! Podaj mi rękę.
Podaj mi rękę.
Co się stało?
Noga mnie boli.
Mocno.
Jakie to mocne.
Musimy uciekać!
Co się dzieje? Będziemy strzelać?
Osłaniaj nas. Chodź, słonko. Trzymaj się mnie!
Ojeju, trzeba biec z dzieckiem na rękę. Halo, a co za nami idzie?
Tato,
Nie żyj!
Ojeju.
boję się.
Oni tam biegną.
Joel, uważaj! Zamknij oczy, skarbie!
Szybko. Biegnij, biegnij, biegnij. O, jaka tania benzyna. Znaczy no w sumie to trzeba robić. O ja pierdzielę. Stacja benzynowa wybucha. Uciekajmy. Tylko nie wiem, gdzie mam uciekać.
Ci ludzie się palą.
Patrz na mnie, skarbie.
Chodź na mnie.
Dobrze.
Szybko. Wszyscy oszaleli. W sumie tak jakby to było to, co teraz jest, ale tak groźniejsze. No, no biegnij, kurde.
Wszystko będzie dobrze. Obiecuję.
Tam nie można, tu nie można, można tylko jest prosto. Chyba wiem, gdzie mamy iść. Tu gdzieś się świeci.
Uciekajcie, ich jest za dużo! Tędy! Alejką!
No przecież tu weszłem. Otwórz drzwi. O, dziękuję.
Szybko!
Tu ktoś będzie, ja się założę. Myślałem. Ojeju. Czekaj, klikaj. Dobrze. Ten nam pomógł. Zastrzel go. Dobrze.
Nie żyję! Zaraz będziemy na cholera!
Czekaj, można tędy wejść?
Za momencik. Przechodzą przez płot!
Nie przejdą, nie przejdą.
Nie zatrzymujcie się, szukajcie wyjścia!
Tędy.
Dalej!
Szybko.
Joel!
Open. Otwieraj.
Ruchy!
A się zgrzałem z tej całej...
Dotrzyjcie do autostrady!
A co, sam?
Idź, ty masz Sarę, ja im ucieknę!
Wujku Tommy!
Ja pierdzielę.
Spotkamy się tam!
Dobrze.
Szybko!
Oj, jak chcę, dobrze. Jak chcę, to niech. Szybko biegnij, biegnij, szybko. Szybko biegnij, biegnij.
Jeszcze kawałeczek.
Jest kawalącek. A, tam są samochody.
Doganiają nas!
Ktoś biegnie za nami? O Jezu, szybko! Nie, nas nie dobieg-, nie dobiegnie do nas. Szybko, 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 szybko. O ja pierdzielę, jeszcze światła z tyłu. Jeszcze gorzej. O, jakiś filmik.
Już dobrze, już dobrze, kochanie, spokojnie. Hej! Potrzebujemy pomocy. Posłuchaj, to moja córka. Chyba ma złamaną nogę.
No nie, no nie strzelaj.
Nie jesteśmy chorzy.
Mam dwoje cywili na obrzeżu strefy. Czekam na rozkazy.
Tato, co z wujkiem Tommy?
Wrócę po niego, gdy znajdziemy schronienie, okej?
Jest z małą dziewczynką. Ale
Pewnie jest rozstrzelaj.
Słuchaj, przeszliśmy przez piekło. Potrzebujemy tylko...
No nie.
Nie.
No bez przesady.
Proszę, nie.
Co to? Ten zastrzelił.
O nie. Sara?
O nie.
O nie. Przesunął ci skarbie.
Strzelił Zusek.
Wiem, kochanie, wiem. O Boże.
Ja się zaraz rozpatrzę, nie mogę patrzeć.
Posłuchaj mnie. Wiem, że boli, skarbie.
Nie mogę patrzeć.
Nic ci nie będzie, nie zasypiaj, czekaj. Podniosę cię.
Ja myślałem, że to troszeczkę delikatniejsze, a to takie.
Wiem, kochanie, wiem, że bardzo boli. Chodź, maleńka, proszę. Wiem, skarbie, wiem.
A się wciągnąłem, zaraz mi łezka poleci.
Sara?
To jeszcze umarła? Maryś, coś ty włączył. Ja myślałem, że to takie spokojniejsze, a teraz będę płakał.
Nie rób mi tego, proszę.
A się wkręciłem. A z brak słów mi zabrakło mi. Zabrakło mi słów, człowieki. No i The Last of Us. Czyli ostatni z nas. Tak dobrze mówię? No i...
Potwierdzono już ponad dwieście ofiar śmiertelnych. Gubernator ogłosił stan wyjątkowy, który wiąże się z ograniczeniem przemieszczania się ludzi na terenie miasta.
Na ulicach leżały dziesiątki, setki ciał.
Ej, coś... Coś słychać jak...
Świat pogrążył się w panice, gdy wyciekł raport Światowej Organizacji Zdrowia, w którym stwierdzono, że najnowsze testy szczepionek nie powiodły się.
Te początki to, to tak jak u nas troszeczkę, nie? Że nie można się przemieszczać, ja w domu, a ja muszę siedzieć w domu.
Gdy znika biurokracja, społeczeństwo wreszcie jest w stanie wziąć sprawy w swoje
Zmuszają mnie do nagrywania, ale cicho.
Los
ręce.
Nic wam nie mówiłem.
Angeles to najnowsze miasto, w którym ogłoszono stan wyjątkowy.
Mrugam.
Wszyscy mieszkańcy muszą zgłosić się do odpowiedniej strefy kwarantanny. Zamieszki trwają już trzeci dzień, a zapasy żywności dramatycznie się kurczą.
No nie, no to u nas tak nie, nie będzie.
Do obydwu ataków przyznała się grupa używająca nazwy Świetliki.
Ich rzecznik prasowy wzywa do wznowienia działalności wszystkich organów władzy.
Protesty wybuchły po egzekucji kolejnej szóstki domniemanych świetlików.
To dobrze. A co to są te świetliki?
Nadal możecie do nas dołączyć. Pamiętajcie, gdy zgubicie się w ciemności, szukajcie światła. Uwierzcie w świetliki.
Światła. Patrzcie, takie zgrzyby rosły. Jakie zgrzyby rosły, widzieliście? A jest dziwne. Lato. Ojeju. A się wzdygłem, że ktoś pukał. Dwadzieścia lat później. Ty, a Joel jak, jak nowo nar... Nie, dobrze, ma brodę.
Zaraz, moment.
Czemu tak tłucze tam w drzwi? Kto to jest?
Miły poranek?
O tej porze roku. Znaczy o tej porze.
Drinka?
Nie, nie chcę.
Jest pandemia czy coś, to to niemiłe.
A ja przyniosłam ci wiadomości.
Gdzie byłaś też?
W zachodniej dzielnicy. Robiliśmy tam przerzut.
My. My mieliśmy robić przerzut.
A co przerzucacie?
A wiesz, mówiłeś, że chcesz być sam, pamiętasz?
Jakieś maseczki? Rękawiczki?
Spróbuję zgadnąć. Do wymiany nie doszło, a klient zwiał z naszymi tabletkami. Nie tak było?
Wszystko poszło bez problemów. A za te kartki wyżyjemy kilka miechów, lekko.
Powiesz mi, co to jest?
Kiedy tu wracałam, napadło mnie nagle dwóch pieprzonych dupków, jasne? Może dostałam parę strzałów, ale
A parę strzałów z czego?
poradziłam sobie, tak?
Daj mi to.
Obili go? O, o, o ją? Znaczy, jako go.
Któryś z tych dupków przeżył?
Nikt nie wsadzał.
Też jest śmieszne.
A wiesz przynajmniej, kim byli?
Posłuchaj, oni są nieważni. Przede wszystkim ważne jest to, że to Robert, kurwa, ich nasłał.
Jaki Robert?
Nasz Robert.
Dobrze wie, że go ścigamy. Wydaje mu się, że nas uprzedzi.
A to sprytny sukinsyn.
Nie. Nie jest aż tak sprytny. Wiem, gdzie się zaszył.
Chyba żartujesz.
No i co, szukamy go? Czy coś?
Stary magazyn w Mission Hill. Nie wiem, jak długo tam będzie.
No to go zaraz dopadniemy.
Jestem gotowy. Idziemy?
Mm, jestem za.
No to idziemy. I zaraz będę mógł iść? O, jakiś żołnierz na dachu chyba pilnuje, żeby się ludzie nie przemieszczali. W sumie coś takiego jak na granicach było. A czy jest w sumie? A czy nie wiem, czy jest.
Trzeci posterunek jest otwarty.
Niedługo zaczyna się godzina
A graficka ładna.
No to się pośpieszmy.
Godzina policyjna? O której? Kurde. Ja chcę sobie tutaj zobaczyć, bo mam stoper włączony. I właśnie... Właśnie wybiło dwadzieścia minut. Już, że nam tutaj się minęło.
Wyznaczyli mnie do pracy na zewnątrz.
To zobaczmy, co on tu będzie gadać. Albo w sumie wiecie co? Ja was o z tym pięknym widoczkiem dwóch człowieków zostawię tutaj. I dowiemy się w przyszłym odcinku. Jak oczywiście zostawicie dużo łapeczek w górę, to nagram wam kolejny odcinek. Do zobaczenia. Znaczy w sumie ja też nagram, ale no. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Zostawcie łapeczkę w górę, komentarz i subskrybujcie kanał, jak jesteście nowi. Oczywiście walnijcie dzwonek, żeby mieć powiadomienia, a ja będę dla was nagrywał więcej gierek, jak, jakie tylko będziecie chcieli, żebym coś zagrał. No, to do zobaczenia. Cześć człowieki!